Witaj, Globa Elita, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Widzowie, słuchajcie, dlaczego nie ma filmów? Filmów nie ma dlatego, bo chciałem sobie zrobić jakąś taką, oczywiście krótszą przerwę. Czy to coś mi dało? Jasne. W sumie ogólnie nic mi nie dało, tylko wiecie, mogłem sobie zrobić krótszą przerwę od nagrywania. Też nie czuję tego co kiedyś, tej radości z nagrywania tych filmów, bo w ogóle łapki mi nie przychodziły, suby mi nie przychodziły. Teraz ile mam? 126? Czekajcie, sprawdzę. Chyba teraz 126 będzie. Bo nie wiem, muszę czekać, aż YouTube mi się załączy studio oczywiście. 129 w ogóle filmów mam. 129 subów. Nie poradzę, mój kanał jakoś opada. A ja sobie ogólnie nic tego nie robię, po prostu ja żyję na chillerze. I tak też filmy będą. Dzisiaj chyba pojawią się dwa filmy, czyli ten i jeszcze chyba Clash Royale. Ale nie wiem. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Jeszcze chciałem wam powiedzieć, widzowie, że chciałem sobie tam z ekipą pobiegać. To już chyba dzisiaj mówiłem na odcinku. Po prostu przerwa taka, nie wiem, mogę powiedzieć, że dłuższa albo krótsza. Nie wiem, ale dla mnie to była jakaś krótsza przerwa. Po prostu chciałem sobie z ekipą tam pobiegać na hulajnogach, pobiegać za piłką, więc wiecie, no, widzowie. Dobra, ja się z wami żegnam, bo muszę zmontować film, wrzucić. No. Więc żegnam was, moi drodzy. Do zobaczenia, papa, cześć, pozdrawiam was serdecznie. O, i zostawcie oczywiście suba na kanale. Chciałbym wciąż te 131 subów. Pozdro.